Samowolny urzędnik. Do wykreowania wizerunku samowolnego, bezkompromisowego i niepodporządkowującego się zwierzchnikom urzędnika przysłużyły się przede wszystkim cechy charakteru Rembielińskiego, utrwalone wieloletnią służbą urzędniczą, której arkana dobrze poznał. Zdarzało mu się w korespondencji z rządem używać sformułowań na granicy arogancji. Jeżeli nie może być inaczej, upraszam o uwolnienie mnie przynajmniej od kłopotów w działaniach fabrycznych, które wyższa władza wspierać, jak się zdaje, nie ma ochoty albo spuszcza z uwagi. Pisał po upadku łódzkiej przędzalni Wendisza, wymieniając zaniedbania ministerstw w sprawach, które zgłaszał jako ważne. Trzykrotnie zwracał się do Krajowej Rady Spraw Wewnętrznych i Policji i Rady Administracyjnej z prośbą o możliwość bezcłowego sprowadzenia przędzy bawełnianej lub renegocjowania umowy zawartej z Wendiszem w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku, ale odpowiedzi nie otrzymał. Silne zaangażowanie się Rembielińskiego w budowę i rozwój tego przedsiębiorstwa stało się podstawą do przypuszczeń, że mógł czerpać korzyści finansowe, na przykład przy udzielaniu różnych zezwoleń. Twierdzenie to nie ma jednak przekonujących przesłanek. Nie ma dowodów na spekulowanie przez prezesa funduszami na rozwój przemysłu. Znany jest jeden przypadek samowolnego wykorzystania przez Rembielińskiego funduszu przeznaczonego na inny cel – zakup wełny, do czego prezes sam się przyznał w raporcie do Krajowej Rady Spraw Wewnętrznych i Policji. Przed dwoma laty miałem był sposobność użycia funduszu wełnianego do dyspozycji mojej przez rząd powierzonego. Sprowadziłem byłem więc osiemdziesiąt tysięcy funtów dobrej bawełny z Liverpoolu przez Gdańsk, złożyłem pod klucz Urzędu Skarbowego i komisarza obwodu we Włocławku. Pan Wendisz takową w ciągu roku w miarę potrzeby za gotowe pieniądze w kasie obwodowej uiszczane nabywał, wyprządł i z kolei cały kapitał z roczną prowizją uiścił. Od samowoli w dysponowaniu do obfitego szastania różnymi zwolnieniami droga daleka. W opisanym zdarzeniu widzieć trzeba tak charakterystyczną dla prezesa szybkość i bezkompromisowość w podejmowaniu decyzji, w której słuszność nie wątpił. Pewne podejrzenie może budzić natomiast zgoda Rajmunda Rembielińskiego na notarialne zabezpieczenie na własnym majątku Krośniewice pożyczki stu osiemdziesięciu tysięcy złotych polskich przyznanej przez rząd Wendiszowi bez jakiejkolwiek gwarancji wypłacalności dłużnika.
Ostatecznie do wpisu hipotecznego nie doszło, ponieważ Rembieliński zaprotestował przeciw obciążeniu go kosztami tej czynności. Nie można zaprzeczyć, że łączyły go z Wendischem szczególnie dobre relacje. Charakteryzował przedsiębiorcę jako człowieka nader spokojnego, cierpliwego, ale łatwo poddającego się zgryzotom. Kiedy przyjrzymy się uważnie całej galerii przedsiębiorców włókienniczych, z którymi prezes Komisji Wojewódzkiej spotkał się w trakcie swojej kariery, to okaże się, że Wendisch w chwili swego pojawienia się był przybyszem najbardziej wyczekiwanym i pożądanym. Oferował uruchomienie największej w Królestwie Polski przędzalni bawełny i to w Łodzi, którą kilka miesięcy wcześniej Rembieliński wytypował na główny ośrodek tej branży, organizując osadę fabryczną Łódka. Rozmach podjętych przez Wendischa prac i sprawna ich realizacja były spełnieniem oczekiwań prezesa. Położyła im kres nieoczekiwana, nagła śmierć przedsiębiorcy. Doszukiwanie się czerpania przez Rembielińskiego korzyści materialnych przy okazji urzędowego pośrednictwa między przedsiębiorcami a przyznającymi środki finansowe Krajowej Radzie Przychodów i Skarbu i Bankiem Polskim jest narracją idącą w ślad za ujawnianymi wówczas praktykami, które nazwać dzisiaj można patologiami wczesnej fazy rozwoju stosunków kapitalistycznych. Rodziły się one na styku różnego rodzaju kontaktów i powiązań między sferami rządowymi Królestwa Polskiego a angażującym się w uprzemysłowienie ziemiaństwem i zachodnioeuropejskimi przedsiębiorcami. Jerzy Okołów w latach tysiąc osiemset dwadzieścia do tysiąc osiemset dwadzieścia sześć, prezes Izby Obrachunkowej, zaufany współpracownik Nikołaja Nowosilcowa, podkreślał, że wszystko, czego się podejmuje, robi się z myślą o swoich korzyściach materialnych. Nie było tajemnicą, że minister Ksawery Drucki-Lubecki powierzał jednemu ze swoich najbliższych współpracowników, Konstantemu Wolickiemu, nie tylko trudne misje finansowe, ale, jak wspominał Leon Sapieha, używał go nieraz do podniesienia dochodów skarbowych, mianowicie do robienia konkurencji na licytacjach. Za uczciwość jego nie byłbym ręczył. Szymon Askenazy, opierając się na nieistniejących dzisiaj źródłach, pisał o robionych przez Wolickiego operacjach handlowych na dużą skalę, a dość fantastycznego zakroju. W upowszechnionym w Kaliszu po tysiąc osiemset szesnastym roku anonimowym, złośliwym wierszyku wyśmiewano Józefa Radoszewskiego, prezesa Komisji Województwa Kaliskiego, który angażując się osobiście w nieudolnie ustawioną licytację, poniósł dużą stratę.
Publiczną tajemnicą było ogromne nadużycie finansowe Lubieńskich, którzy nawet w trakcie powstania listopadowego nie zapomnieli o swoim zysku. Nie ma jak dotąd żadnego śladu, który wskazywałby na udział Rembielińskiego w podobnych interesach. Jedynie Koźmian, doszukujący się wszystkiego, czym można by obciążyć radcę stanu, dowodził, że przypisana mu pycha miała prawdopodobnie źródło w majątku, który po pierwszej żonie Opackiej z domu zagarnął, sugerując, że względy materialne mogły inspirować prezesa Komisji Wojewódzkiej do różnych działań. Pamiętnikarz nie dysponował żadnymi szacunkami wartości majątku wniesionego przez Agnieszkę Opacką, ani dóbr rodzinnych Rembielińskiego, o którym pisano, że był to przyzwoity majątek. Co więcej, dobra krośniewickie przeszły na własność prezesa dopiero w toku postępowania rozwodowego w latach tysiąc osiemset szesnaście do tysiąc osiemset osiemnaście. Żadna z tych okoliczności nie przeszkodziła Koźmianowi w sformułowaniu złośliwej uwagi. Ogromną zasługą Rajmunda Rembielińskiego było wypracowanie zasad postępowania władz administracyjnych z ludem zagranicznym. Szacuje się, że w latach tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset trzydzieści w miastach województwa mazowieckiego osiedliło się około dwadzieścia pięć tysięcy imigrantów z rozległych terenów od Poznańskiego i Dolnego Śląska po Nadrenię i Wirtembergię. Ogromna większość tych użytecznych rękodzielników związana była z włókiennictwem. Dotknięci głębokim kryzysem gospodarczym spowodowanym masowym napływem na kontynent tanich, fabrycznie produkowanych wyrobów angielskich, decydowali się przenieść do Królestwa Polskiego. W ten sposób przekraczali także granicę celną między Prusami i Królestwem, która po tysiąc osiemset piętnastym roku odcięła ich od tradycyjnego rynku zbytu w Rosji. Zgodnie z ówczesnym duchem języka, zarówno polskiego, jak i niemieckiego, nazywali się fabrykantami. Termin ten nie miał niczego wspólnego z takim samym używanym w drugiej połowie dziewiętnastego wieku na określenie właścicieli wielkich, zmechanizowanych zakładów przemysłowych. Fabrykanci osiedlający się w początkach dziewiętnastego wieku w Królestwie Polskim dysponowali z reguły jednym, dwoma warsztatami tkackimi, na których fabrykowali, czyli produkowali sukno lub płótno. Tylko bardzo nieliczni z nich zachowali samodzielność i zorganizowali z czasem większe przedsiębiorstwa. Rembieliński opowiadał się za udzielaniem przybyszom szeroko zakrojonej pomocy finansowej, rzeczowej i prawnej.
W kraju polskim, gdzie zbywa na potrzebnej liczbie rzemieślników i fabrykantów, należy ochroną przyzwoitą, gdzie trzeba użytą, zachęcić zagranicznych do osiadania. Był gorącym orędownikiem przyjmowania i osiedlania w miastach podległego mu województwa rzemieślników branży bawełnianej i lniarskiej, przybywających z dotkniętych kryzysem Saksonii i Czech. W tym celu podjął wysiłki z punktu widzenia urzędnika państwowego niestandardowe. Na jego polecenie w podróż po Czechach i Saksonii udał się komisarz, naczelnik sekcji fabrycznej Benon Benedykt Tykiel, mający dobre rozeznanie zarówno w technice włókienniczej, jak i ośrodkach produkcji tekstylnej. Tykiel podróżował jednak jako osoba prywatna, incognito, a raportujący o jego misji Rembieliński użył jedynie określenia emisariusz. Zadaniem komisarza było zachęcenie niemieckich rzemieślników do przesiedlania się do osad fabrycznych w Królestwie Polskim. Agitacja Tykiela nie uszła uwadze władz Saksonii, niechętnych wychodźstwu, ale nie mogły one podjąć żadnej interwencji na drodze dyplomatycznej wobec podróżnika zwiedzającego kraj. Rembieliński ocenił efekty misji swojego podwładnego jako zadowalające. Potwierdzeniem była oczywista korespondencja, także prywatna, prowadzona z wielkim pośpiechem przez Rembielińskiego i Tykiela z rzemieślnikami gotowymi przesiedlić się do Królestwa Polskiego. W kwietniu tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku Rembieliński wydał burmistrzowi Łodzi polecenie, aby przybywającym do Łodzi prządkom udzielał pożyczek sposobem daru. Dotychczasowe doświadczenia wskazywały, że przybywający do Łodzi prządkowie byli zwykle w stanie zupełnego ubóstwa. Prezes Komisji Wojewódzkiej, dążąc do rozwinięcia rodzimego przędzalnictwa, czynił wszelkie możliwe starania, aby zatrzymać tych rzemieślników. Ułatwiając im zagospodarowanie się, polecił wypłacać najuboższym z kasy miejskiej darowizny w kwocie od osiemnastu do trzydziestu złotych polskich, z tym wszakże zastrzeżeniem, że jeżeli obdarowani odstąpią od wykonywania swego rzemiosła, to zobowiązani będą zapomogę zwrócić. W efekcie tego zarządzenia do końca lipca tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku wypłacono dwudziestu ośmiu prządkom dwieście dziewięćdziesiąt cztery złotych polskich. Rembieliński zastrzegał ostrożność w szafowaniu funduszem zapomogowym dla biednych prządków i ciągle podkreślał, że zapomogę mogą otrzymać jedynie chętni do pracy.
Duże zrozumienie wykazał też wobec ubogich sukienników, przychylając się do ich prośby o zwolnienie z opłaty składki ogniowej, czyli ubezpieczenia ich nieruchomości od ognia. Prezes zgodził się na to ustępstwo, mimo że nie miał ku temu żadnych podstaw prawnych. Opracowała i czytała Elżbieta Hibner.